I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb, a tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together is always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me wholehearted. We jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away those cloudy thoughts. I could see the sky when you were close to me. I can't believe what you brought.
Hejka kochani i witam w kolejnym vlogu na kanale Pusheen Girl. Najpierw chcę wam pokazać mój outfit. Dzisiaj jest dość chłodno, więc mam jeansy z River Island. Oczywiście kroksy najlepsze, moje ulubione. Tutaj kot, który mnie cały czas gryzie. A, stóp mi dzisiaj nie będziesz gryzła. Co? No właśnie, no właśnie. E, ta koszulka też chyba jest z River Island. Nie ma metki, bo ją wycięłam, bo mnie gryzła, więc nie sprawdzę, ale jestem dziewięćdziesiąt procent pewna, że ona jest z River Island. A biżuteria jest z Wezi, bo ostatnio wyszli z bardzo fajną kolekcją z kamerdolcami. E, I to jest właśnie awenturyn i ciocia Aga sobie kupiła opal. Ja teraz wychodzę na shopping, może Julka ze mną pójdzie, może mama, może nawet Nadia, ale nie wiem, zobaczymy. Są teraz wyprzedaże i bym chciała wstąpić do H i M, bo ostatnio zauważyłam, że dziewczyny w Polsce bardzo często noszą kolarki i oversize t-shirty i właśnie bardzo mi się to podoba, bardzo to ładnie wygląda. I chciałabym sobie kupić kilka tam t-shirtów, bo kolarki już mam, więc wychodzimy i zobaczymy, czy, czy znajdę coś, czy nie znajdę. Lipa czy nie lipa? Tak jak ostatnio w Rzeszowie, jak szukałam cargo pants, nie było mojego rozmiaru. Kupiłam sobie jeszcze moją ulubioną mrożoną kawkę.
I pogadałam sobie chwilkę z panią o pogodzie i w ogóle pani bardzo sympatyczna. Ja teraz idę po mamę i po Julę i sobie pójdziemy do Carrefoura. Jestem z Julką, z mamusią i z Nadusią. Nadia, powiedz cześć! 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 Gdzie idziemy? Ojejku! Ojejku, co ty robisz? Ojejku! O nie, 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 nie. Idziemy do H i M. Patrzcie, jaki fajny top, O M G. Bardzo ładny. O, Fanta też bardzo fajna. Tylko że tu jest, nie wiem, czy tu jest więcej takich, czy tu tylko jedna jest powieszona. pięćdziesiąt złotych X S K. To na mnie by było okej.
Stop the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know?
Czarnych to ja nie chcę, takich ciemnych to nie. Fajna, delikatna, bardzo fajna. O, Weronika robi rating ciuchów. O, jaka spódniczka fajna, O M G. Materiał też zarąbisty. Bardzo fajna, bardzo ładna. Sprite też bardzo fajna, X S, jest tu Fanta? Z tyłu jest.
You brought, you took it, you, you took it, took away my loneliness.
Które buty ci się podobają? Te? Ładne? A jaki to jest kolor? Czerwony. Ta, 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 ta. Te? A jaki to jest kolor? Niebieski. O, jaki fajny. Te? A ty jesteś już dużą dziewczynką.
No. Nie, nie.
Wystaw język.
Nie.
Czemu?
Nie.
Nie lubisz być nagrywana? A powiedz cześć. But ci spadł. Halo, ej! Ej! Buciki ci spadły. O M G. O M G, patrzcie, co znalazłam! O, jakby w Wisonie u nas w Irlandii było, był taki wybór klasycznej li-, literatury, jak jest w, <laughs> w Empiku, to ja bym normalnie była szczęśliwa, bo tutaj jest Osamu Dazai, tutaj jest dużo Fiodora Dostojewskiego, a w Irlandii dużo tego nie ma, więc... I tak w ogóle... Julka się sobie krzywi. Ostatnio w ogóle znalazłam takie zarąbiste spodnie, ale one są na mnie albo za małe, albo za duże. Zobacz. Patrzcie w ogóle, jaki fajny set. Ile się do mnie krzywi, pomocy! E, bardzo fajne sety w, e, w house'ie są, polecam. Właśnie, kurde, zastanawiam się nad tym. S K. Julka! Pomocy, Julka mi dokucza. Wy tego nie, wy tego nie widzicie i nie będzie...
Ładne buty.
O, prawie takie jak moje. Wy, wy tego nie widzicie i nie będzie wiedzieć, o co chodzi, ale ona mi dokucza. Jezu, Jula.
To też ładne.
Fajne, fajne. Zastanowię się. O, <gasps> w ogóle patrzcie, jakie torebki fajne. O M G. Bardzo te motywki są fajne. Co nie, Jula?
A jaka koszulka ładna. Teraz idziemy do Reserved i Julka mi właśnie powiedziała, że nikogo nie obchodzi, gdzie ja idę. Chodź, sorry.
No, powiedz, co zrobiłaś, powiedz, co zrobiłaś.
A ja mówię Julce, chodź tam, nagrasz mi przebitkę, ją zostawiłam. Konik polny. Kładziemy się spać. O Jezu, moje plecy. O.
Mięciutko tu. Możesz się tam położyć na te łóżko?
A, moje, moje plecy.
Ej, bo tam jest takie łóżko, idziemy się położyć? Patrz.
Tak. Kładź się, Jula. Ja i Jula idziemy, kochani, spać. Jesteśmy bardzo zmęczone, miałyśmy bardzo trudny dzień. dwadzieścia cztery godziny w sklepie Home and You.
Chętnie.
Chcesz?
Those cloudy thoughts, I could see the sky.
A będziesz mnie wozić?
Julka, wejdź do środka. Tak, Julka, wejdź do środka. No usiądź.
Wygodnie tu.
O Jezu. O kurde. O Jezu, jakie ciężkie.
Odjedziesz?
Ja chcę tego minionka. Idź po minionka. Bardzo mi wygodnie. Kupiłaś mnie?
Dostałam cię gratis.
Zaraz ochrona nas. Jak sobie. Chce mnie ktoś kupić? Po prostu ludziom. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Siema.
Dobra, wybieramy ci jedzonko.
Uuu, miam, miam.
Gerber czy Bobowita? Gerber czy Bobowita?
Go,
Ile masz lat? Ile masz latek?
Pięć.
Zachowujesz się na trzy.
Pampesiki mi kup. Jedzie, jedzie, jedziemy, jedziemy tak po Carrefourze? To dla mnie. Ej, ej, czekaj, odłóż to. Ej, czekaj.
Nie.
To dla mnie.
Weronika wzięła sobie pampersy. Dobra. Niepotrzebne ci są?
Już nie potrzebuję. Już nie mam problemu z moczem.
Za późno. Nie, że coś, ale robimy wstyd. Ludzie się z nas śmieją.
Okazało się, że ja teraz jestem ziemniakiem. Jakim młodym?
Ziemniaki wczesne luz.
I jestem też rabarbarem.
You're making me wholehearted. Together, two together, together is always better. I don't want to.